Odwiedzając wiele zakładów produkcyjnych w całej Polsce, niejednokrotnie spotykaliśmy się z opinią, że brakuje fachowców na rynku, brakuje fachowców do pracy. Osoby, które kończą szkoły zawodowe, czy nawet uczelnie techniczne, rzadko kiedy mają takie kwalifikacje, które pozwalałyby im od razu rozpocząć pracę w fabryce. Zazwyczaj potrzeba czasu, potrzeba wdrożeń, potrzeba szkoleń. Dlatego tak ważne jest miejsce, które dzisiaj odwiedzamy. To Centrum Szkoleń E M T Systems, które pomaga pracownikom przemysłowym zdobywać odpowiednie kompetencje, a także rozwijać nabyte już umiejętności. Centrum Szkoleń E M T Systems znajduje się w nowocześnie zaaranżowanych pomieszczeniach byłej kopalni Gliwice, czyli w obecnym Gliwickim Centrum Naukowo-Technologicznym Cechownia. Przyjeżdżają tu kursanci z całej Polski, którzy uczą się montażu, obsługi, programowania, konfiguracji oraz diagnostyki urządzeń przemysłowych. Uczą się, jak reagować na pojawiające się problemy, jak usuwać awarie i usterki oraz jak przewidywać takie zdarzenia w przyszłości. A wszystko to odbywa się podczas praktycznych zajęć na nowoczesnym sprzęcie przemysłowym. W tym odcinku przekonacie się w pigułce, jak działa taka nowoczesna fabryka szkoląca kadry dla polskiego przemysłu. Co roku w E M T Systems szkoli się blisko dwanaście tysięcy osób zajmujących różne stanowiska w fabrykach w całej Polsce. Zacznijmy od tego, co robi największe wrażenie na wszystkich osobach, które odwiedzają to miejsce. Chodzi o laboratoria, w których odbywają się kursy. Są one wyposażone w taki sprzęt, na którym pracuje się w fabrykach. Oczywiście ten sprzęt jest dostosowany do warunków szkoleniowych, ale chodzi o to, żeby kursanci mogli przejść szkolenia na takich maszynach, na których później sami będą pracować w fabryce. Proponuję więc, żebyśmy teraz przeszli się po salach i zobaczyli, na jakim sprzęcie pracują tutaj kursanci. W Centrum Szkoleń E M T Systems znajduje się ponad czterdzieści pięć nowoczesnych pracowni warsztatowych. Są to laboratoria systemów sterowania i wizualizacji, gdzie kursanci nabywają kompetencje między innymi w zakresie automatyki i mechatroniki, systemów sterowania czy sieci przemysłowych. Bardzo rozbudowany jest dział inżynierii mechanicznej z laboratoriami pneumatyki przemysłowej, hydrauliki siłowej. Swoje kompetencje można rozwijać także w zakresie obróbki skrawaniem, diagnostyki maszyn, metrologii i pomiarów, czy budowy i eksploatacji łożysk. Laboratoria z robotami przemysłowymi wyposażone są w sprzęt najbardziej popularnych dostawców w polskim przemyśle.
Bardzo ważnym, a nie zawsze docenianym przez studentów uczelni technicznych jest dział inżynierii materiałowej i metalurgii. W tym zakresie również można rozwijać swoje kompetencje w zaawansowanych laboratoriach tworzyw sztucznych oraz druku trzy D. Wszystkich szkoleń jest około dwieście czterdzieści, ale my na chwilę zatrzymamy się przy dwóch laboratoriach, w których odbywają się najbardziej popularne kursy. Jednym z nich jest laboratorium systemów sterowania. Z nami jest Marcin Podsiadły, który jest kierownikiem działu automatyki i też programistą P L C. Marcinie, jesteśmy w sali, w której widzimy sterowniki P L C. Jakie tutaj odbywają się zajęcia? Czego tutaj uczą się kursanci?
Z zakresu samego programowania sterowników P L C wyróżniamy aż cztery poziomy, bo szkolimy zarówno osoby kompletnie początkujące, a także doświadczonych ekspertów. E, od, zaczynając od całkowitych podstaw po kompletną architekturę systemów sterowania, musimy wiedzieć, że same sterowniki P L C skupiają wokół siebie szereg różnych technologii, systemów wizualizacji, technik napędowych, więc portfolio jest całkiem, całkiem obfite.
Teraz przejdziemy na chwilkę do sprzętu, bo możemy zobaczyć tutaj, jak wygląda takie stanowisko, przy którym y, uczą się kursanci. Marcinie, powiedz, dlaczego ono zbudowane jest w ten sposób? Co tutaj możemy zobaczyć?
Aktualnie przebywamy w laboratorium sieci przemysłowych. Trwa tutaj szkolenie z sieci Profinet, która jest jednym z najpopularniejszych protokołów przemysłowych. Kursanci posiadają indywidualne stanowiska, co jest wyznacznikiem naszej działalności i do dyspozycji posiadają sterownik P L C, mnóstwo modułów sieciowych, które są konfigurowane, testowane, diagnozowane w trakcie takiego szkolenia. Szkolenie jest pięciodniowe, jak większość w naszej ofercie i wierzymy, że zakres kompetencji, które zdobywają nasi kursanci, pozwoli im na, na wydobycie tego później w praktyce.
Jeżeli kursant ukończy tutaj szkolenie, czy on już jest gotowy, żeby w swoim, na swoim stanowisku pracy samodzielnie wykonywać wszystkie czynności ze sterownikami P L C?
W E M T Systems, jak nigdzie indziej, wiemy, jak ważne jest połączenie umiejętności dydaktycznych z przekazywaną wiedzą techniczną i szkolenia pełnią formę takiej skondensowanej dawki wiedzy, po której osoba odpowiednio zaangażowana i chętna do pracy w danym obszarze będzie w stanie pracować w sposób naturalny w nowym, w nowym otoczeniu, pełniąc nowy zakres obowiązków.
Kolejnym laboratorium, w którym odbywają się kursy cieszące się dużą popularnością, jest laboratorium hydrauliki siłowej. Dlaczego są popularne? Bo z hydrauliką siłową mamy do czynienia w niemal każdej fabryce. Jest niezbędna dla działania pras hydraulicznych, maszyn obróbczych, dźwigów, żurawi i wielu innych. Stanowiska te są unikatowe w skali całego kraju. Można się tu nauczyć pracy ze schematami technicznymi, można zbudować układ na podstawie schematu. Ale można także zapoznać się z hydrauliką cieczy czy hydroakumulatorami. Chodzi o to, aby pracować z prawdziwymi olejami, a nawet móc się nimi pobrudzić.
Każde szkolenie, choćby się odbywało w najlepiej wyposażonej sali, nie spełni swojej roli, jeżeli za tym szkoleniem nie stoją doświadczeni nauczyciele. Proszę powiedzieć, na jaką kadrę tutaj stawiacie wśród swoich trenerów, wśród swoich nauczycieli?
Nasza kadra wykładowców, instruktorów, w nomenklaturze szkoleniowej bardzo często używamy słowa trenerzy, to trochę zapożyczone ze sportu, natomiast tak występuje. To chyba najważniejszy zasób w procesie edukacyjnym. To, co Pan powiedział, obok niezwykłej infrastruktury, profesjonalnego sprzętu, stanowisk szkoleniowych, to właśnie wykładowca i instruktor jest najważniejszą częścią. Staramy się prowadzić szeroką rekrutację, współpracę z osobami, które posiadają wyjątkową wiedzę, wiedzę na najwyższym poziomie. I to są trzy ścieżki pozyskiwania takich osób. Pierwsza ścieżka, znajdujemy takie osoby wśród doświadczonych integratorów i projektantów systemów automatyki, mechaniki, osób, które budują linie produkcyjne dla fabryk, uruchamiają i potem przekazują je właścicielom, inwestorom, działom utrzymania ruchu. Drugim obszarem pozyskiwania doświadczonych wykładowców są właśnie działy utrzymania ruchu. Doświadczeni pracownicy, którzy przepracowali w tych działach wiele lat, którzy stanęli do boju z różnymi problemami technicznymi, radzą sobie świetnie, ich wiedza jest ogromna. I trzeci obszar to uczelnie techniczne. Bardzo doświadczona kadra techniczna, która częściowo rozwija się naukowo, prowadzi przewody doktorskie, często robi habilitacje, potem zostaje również profesorami, ale drugą nogą działa mocno w przemyśle. Działa w przemyśle w obszarze doradztwa, tego oczywiście technicznego, prowadzenia różnego typu projektów przemysłowych, pewnej wynalazczości. Myślę, że uczelnie techniczne to jest bardzo dobry obszar do pozyskiwania wykładowców, nie tylko dla studentów, ale właśnie dla przemysłu. Dla nas, jako firmy prowadzącej swoją działalność na Śląsku, między innymi Politechnika Śląska jest takim miejscem pozyskiwania i współpracy. Politechnika jest naszym wieloletnim partnerem.
A jeśli chodzi o samo prowadzenie zajęć, to na jakie metody tutaj stawiacie?
Stawiamy przede wszystkim na kompetencje techniczne i, i pewne umiejętności techniczne.
Efektywne przekazywanie wiedzy ma tutaj szczególne znaczenie. Firmy bowiem wysyłają swoich pracowników na kursy, aby nabyli podstaw wiedzy pozwalającej na rozpoczęcie pracy na danym stanowisku lub aby mogli rozwinąć nabyte do tej pory umiejętności.
Model zajęć, w których mocny akcent kładzie się na praktykę, jest cenny również dla studentów szkół wyższych.
Firma E M T Systems to dla nas kluczowy partner w, e, studiach M B A Przemysł cztery zero, choć od niedawna również prowadzimy razem kierunek M B A Transformacja Energetyczna i Cyfrowa. Bez tej firmy nie byłoby naszych zajęć, bo wszystkie kluczowe, e, zajęcia dotyczące ścieżki właśnie cyfrowej, e, prowadzi firma E M T Systems.
Poznaliśmy już ideę szkoleń prowadzonych przez E M T-Systems, to teraz zobaczymy, jak takie szkolenie przebiega.
Opieka ze strony działu obsługi klienta jest bardzo konkretnie opracowana i uszczegółowiona. My już na tydzień przed daną realizacją wiemy, jaką grupą będziemy się opiekować, wiemy, jakim szkoleniem będziemy się opiekować. Przygotowujemy się z poziomu kompetencji i dotychczasowej historii danego uczestnika, ale też branży firmy. Opieka polega przede wszystkim na starcie już na przywitaniu danego uczestnika, e, oprowadzeniu przez centrum szkoleniowe, wskazaniu barku kawowego, wskazaniu sali szkoleniowej. W momencie rozpoczęcia opowiadamy, z czego klient może się spodziewać i czego oczekiwać od strony organizacyjnej w ramach przeprowadzanej realizacji. Opiekun pozostawia do siebie zawsze aktywny kontakt telefoniczny, ale też osobowy. Pojawia się w czasie przerw, rozmawia z grupą szkoleniową, ale też monitoruje cały przebieg szkolenia w postaci osoby trenera. Naszym zadaniem jest nie tylko dbanie o to, aby reagować tu i teraz, ale również zachęcać i zapraszać do realizacji szkoleń na kolejnych modułach, czyli przedstawiamy już ścieżkę szkoleniową w trakcie trwania kursu.
Najbardziej w formule szkoleń podoba mi się połączenie teorii z praktyką oraz elastyczne podejście trenera do kursanta ze względu na różne poziomy doświadczenia.
Na koniec naszej wizyty zwracamy uwagę na warunki, w jakich odbywają się kursy.
Udział w szkoleniach organizowanych przez E M T-Systems to nie tylko nauka, ona oczywiście stanowi tą główną część pobytu kursanta w naszym centrum, ale obok tej części wykładowej, tej części edukacyjnej staramy się zapewnić odpowiednie warunki socjalne. A mianowicie wszyscy mają dostęp do bardzo dobrze wyposażonego barku kawowego z nieograniczonym dostępem do, do jego zasobów. Przepiękna restauracja, którą tutaj przygotowaliśmy dla naszych kursantów po to, żeby w trakcie kursu mogli skorzystać z obiadu, ale również rozrywka i sport. Mamy tutaj stoły bilardowe, mamy tutaj fotele do masażu, z których możemy korzystać w trakcie przerw między kursami.
W trakcie okresów jesienny, jesienno-wiosenno-letnich organizujemy również grille dla naszych kursantów. Wszyscy pracownicy razem z około trzystoma osobami uczestniczącymi w szkoleniu spotykamy się po, po zakończeniu ostatniego kursu i siedzimy, rozmawiamy, rozmawiamy o przemyśle, o ich potrzebach, o, o tym, co jeszcze możemy zmienić w naszych kursach. Dodatkowo uruchomiliśmy również korty do takiej nowej dyscypliny, nowej, rozwijającej się w Polsce. Myślę, że to bardzo innowacyjny pomysł, a mianowicie padel. Kursanci również mają dostęp do, do tych kortów, mogą po zajęciach niekoniecznie wrócić do hotelu, a spędzić aktywnie czas właśnie dalej, będąc w naszym centrum.
Kończymy już naszą wizytę w Centrum Szkoleń E M T Systems. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak wygląda to miejsce, to można, em, przyjechać tutaj na jeden z bezpłatnych warsztatów technologicznych E M T Tour, podczas którego możecie dowiedzieć się o nowych trendach technologicznych stosowanych w przemyśle, ale także przy okazji, y, poznać program odbywających się tutaj kursów, albo po prostu przyjechać, żeby samemu zobaczyć, jak wygląda to miejsce.